Przyznam wam, że byłem do tej pory tutaj tylko raz, chyba w listopadzie, ale straszna pogoda była i to miejsce było tak tajemnicze i tak nieprzyjemne, że stwierdziłem, nie, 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 muszę tu przyjechać jeszcze raz. No i zdarzyła się okazja.
To brzmi jak bajka, ale wydarzyło się naprawdę. Joasia z teraz zabrzańskiej Poręby została obdarowana majątkiem przez wielkiego przemysłowca Karola Godulę. Otrzymuje pokarolowy tytuł szlachecki. Wychodzi za mąż za Hansa Ulricha Schaffgotscha, arystokratę, choć nie najbogatszego. Osiadają tutaj, w Kopicach obok Grodkowa. Przebudują jeszcze pod siebie pałac i zostaną tu na dobre. W ciągu udanego małżeństwa spadkobierczyni Goduli pomnoży majątek, a jej dzieła będą służyły tysiącom Górnoślązaków.
O Kopicach, Joasi, Schaffgotschach zrobiłem kilka materiałów w telewizji. Za jeden udało się nawet zdobyć jakieś wyróżnienie w konkursie. Stwierdziłem, nie, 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 muszę tu przyjechać jeszcze raz. No i zdarzyła się okazja, bo dzisiaj, kiedy to nagrywam, są takie spotkania, kopickie spotkania pałacowe, więc stwierdziłem, nie ma lepszej okazji, żeby przyjechać do Kopic, bo wtedy bramy Kopic są przecież otwarte dla wszystkich, można wejść, zobaczyć samemu. No i ja tak właśnie zrobiłem.
Historia Joanny, a także bajkowość tego pałacu spowodowała, że zaczęto nazywać ją Śląskim Kopciuszkiem, a o jej dobroci zaczęły powstawać legendy niesione słowem w wielu śląskich domach.
Tutaj jeszcze widać taką jakby wstęgę zrobioną z kamienia z nazwiskiem Schaffgotsch tutaj. No tymi cudami techniki to raczej Schaffgotchowie się nie poruszali. To nie ten okres, ale fajnie zobaczyć, fajnie, że jest taka możliwość, bo te samochody już też są, jakby nie było, zabytkami. Odeszliśmy na chwileczkę od pałacu, niech tam się ludzie bawią, natomiast my idziemy zobaczyć jeszcze kolumnę Zwycięstwa i Mysią Wieżę. O, coś mnie tu... Tak, ale żeby się tam dostać, to trzeba wejść do lasu. Pewnie ten las był kiedyś pięknym, przepięknym parkiem, teraz jest już e, otoczony dzikimi zaroślami. Będziemy zmierzali właśnie w tamtą stronę, żeby zobaczyć, co jeszcze z tego zostało tutaj w Kopicach.
Po kilkunastu minutach przyjemnego spaceru, nie licząc tnących komarów, po prawej stronie wyłoni się kolumna zwycięstwa, albo raczej to, co z niej zostało. Kolumna upamiętnia wojnę prusko-francuską, jej ofiary, ale też zwycięstwo Niemiec.
Podszedłem sobie pod samą tą kolumnę zwycięstwa, bo zaciekawiła mnie ta tablica. Tutaj jeszcze bardzo dobrze zachował się napis Errichtet von Hans Ulrich Graf Schaffgotsch, czyli zbudowana przez Hansa Ulricha hrabiego Schaffgotscha. Prawdopodobnie chodzi tutaj właśnie o tą całą e, wieżę zwycięstwa. I takie tablice to było otoczone z czterech stron takimi tablicami. No ale tutaj już tylko przejeżdżając palcem można się domyślić, że był jakiś napis. Ja nie jestem w tego w stanie odczytać. Kiedy przejdziemy tutaj na tą ścianę, to już w ogóle nie ma takiej tablicy. No i czwarta ściana nam została. No i są tutaj napisy jeszcze, ale znowu tylko palcem można przeczytać. Ja tutaj pod światło nie potrafię się odczytać tego, tego napisu. No ale coś jeszcze pozostało. Chodząc, spacerując po tym przypałacowym parku, jeszcze znalazłem na mapce taką jedną pinezkę mówiącą o grobowcu rodziny Schaffgotsch. Przyznam, że, więc od razu tam się udaliśmy. Przyznam, że na temat tego miejsca nie mam żadnej wiedzy, ale myślę, że warto je zobaczyć. Natomiast później opowiem Wam o innym mauzoleum. Mauzoleum prezentuje się tak. Oczywiście również jest w stanie znacząco naruszonym. Jest też puste. Ale nad bramą został napis: Panie, daj im wieczne, wieczny spokój.
Mówiąc o miejscach pochówku, musimy jeszcze udać się tu. Obok kopickiego kościoła znajduje się miejsce spoczynku Joanny i Hansa Ulricha. To opowieść o godnym pochówku, później bestialskim zbezczeszczeniu tego miejsca, ekshumacji i ponownym spoczynku Schaffgotschów dzięki staraniom wielu ludzi dobrej woli.
Włosy stają mi dęba, kiedy myślę o tych przykrych kartach kopickiej historii, dlatego nie poruszę tego tematu w tym odcinku. Może kiedyś przy innej okazji.
Ale mauzoleum w Kopicach ma coś do zaoferowania jeszcze tutaj z boku. To są takie tablice e, wspominające osoby, które zmarły w czasach pierwszej wojny światowej, a które pochodziły z Gemeinde Koppitz, czyli oczywiście z gminy Kopice. Co do roku są też daty śmierci właśnie, imiona i nazwiska tych, jak tutaj można przeczytać, bohaterów ojczyzny i tej małej ojczyzny, czyli Heimatu. W tym niemieckojęzycznym, w tym niemiecko, niemieckim kręgu kulturowym jednak to rozgraniczenie jest dosyć poważne, co zresztą widać, bo to są dla nich bohaterowie wielkiej ojczyzny, w tym przypadku Niemiec, no i tej małej ojczyzny, czyli w tym przypadku Śląska właśnie. Kopice to nie tylko bajkowy pałac. Pamiętajmy, że tutaj po prostu żyli ludzie, więc mamy tutaj do czynienia z zabudowaniami gospodarczymi, mamy do czynienia ze stajniami, mamy palmiarnię nawet gdzieś tutaj była. Teraz nie wiem w którym miejscu, ale była nawet palmiarnia, no bo przecież hrabiowie musieli mieć piękne rośliny utrzymane, egzotyczne, być może też egzotyczne owoce, tak jak w Świerklańcu był Ananas House, po to, żeby dostarczać Donnersmarkom świeżych, egzotycznych owoców. Być może tu też tak było. Natomiast na pewno mamy stajnie, zabudowania gospodarcze, bo tutaj działało przecież, można powiedzieć, całe przedsiębiorstwo.
I tak też kończymy wizytę w Kopicach, chociaż o śląskim Kopciuszku i tym pałacu można zgrać jeszcze niejedną taśmę i kartę pamięci. Ale w końcu nie zamykam tego kanału jutro. Może do tematu wrócimy, bo to naprawdę magiczne miejsce. Widzę to tak.